Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Bo oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu, a dla nowych użytkowników na start oczywiście również daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Mordeczki, pamiętajcie, że kodzik mój nie tylko i wyłącznie wam dodaje te 5%, ale również macie ode mnie fajne bonusy w formie oczywiście skinów. Jeżeli chcecie więcej info, zapraszam wszystkich na kanał Tikety na Discordzie. Mordeczki, mamy dzisiaj sporo pieniążków i mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze więcej. Aktualnie wam się wyświetla tutaj link do skrzyneczki widza lub widzki, no nie wiem, kto to jest aktualnie. Ale mordeczki, mam nadzieję, że ta skrzyneczka oczywiście nam tutaj przyniesie niesamowity proficik. Pozdrawiamy jeszcze raz tutaj osobę, która zrobiła tą skrzyneczkę. Nazwa dosyć ciekawa, kosa dla Skutego, zero otworzeń. No zobaczymy, jak to poleci. Skrzyneczka całkiem rozsądnej tutaj cenie, 290 zł. No ma parę kosek w sobie i to po ponad 600 zł, więc zobaczymy, jak to poleci. Fajnie się prezentuje. Jeszcze wam na starcie chciałbym tradycyjnie przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do wygrania zajebisty gloczek o wartości 70 ziko. Co zrobić, żeby go zgarnąć? Zostaw łapę w górze pod tym filmem, miej suba kanału i oczywiście napisz dowolny komentarz. To wszystko, my mamy te 69 koła, 750 tutaj końcóweczka. No i zobaczymy, czy przebijemy tą 70 dzisiaj na tej skrzynce. No wygląda tak, jak już wspomniałem, dosyć ciekawie. No ma tutaj sporo tych skinów. Nie ma też w sumie tak, że są dwa lub trzy tylko skinki. Więc lecimy z takim openingiem 289 zł. Najpierw tak pojedynczo, na spokojnie, żeby mniej więcej wyczuć tą skrzyneczkę. Później przejdziemy sobie na 3 lub nawet i 5 sztuk naraz. 123 zł. Będziemy sobie zostawiać, no bo tutaj w ekwipunku nic nie mamy. No niestety te pierwsze otwarcie przyniosło nam delikatny minusik, że tak to ujmę. No i mamy pierwszą koskę tutaj, więc bardzo fajnie. No tak jak nazwa mówi, kosa dla Skutego, w końcu mamy kosę. Co prawda stan troszeczkę słaby, ale swoje kosztuje, bo 600 ziko, no to razy dwa zrobiliśmy tak naprawdę z takiego otworzenia. I czy będzie druga? No Nawajka niestety już tu nie doleciała. Ilona również tak po 600 zł. Wszystkie są chyba te koski. Teraz 40 zł dostaliśmy. No wszystkie są za nieco ponad 600 zł. Dobra, lecimy. Ostatni taki strzał. Jak to się mówi, do 3 razy sztuka. No i mamy 5-7. Dobra, ile on będzie? 130. No również jest strata, ale też nie jest jakaś taka duża. Całkiem ciekawie się prezentuje ta skrzynka. Zobaczmy, jak ona będzie się prezentowała razy 3 sztuki. Już tutaj nie są przelewki. 867 zł wydajemy na takie otworzenie razy 3. Dobra, mamy jakiegoś stickersa, mamy emeczkę i 5-7. I to będzie o kurde, ile ten sticker jest warty. Ja pierdzielę, 260 prawie złotych. To nam łącznie daje 511. My wydaliśmy 870 niecałe, więc no jest troszeczkę straty, ale nie wypadła nam żadna koska w tym momencie, aż mamy dwa zajebiste strzały. Jest nawajka, jest piękny gucik ultrafiolet. No dobra, może nie taki piękny, bo stan słaby, ale za to nawajka myślę, że tutaj dosyć fajna. Factory New dostajemy 1350. Te otwarcie na pewno nam tutaj dało fajny proficik. Zobaczmy ostatnie takie otworzenie razy 3 i mamy znowu nawajkę. Bardzo fajna tutaj chyba też Factory New. No niestety field tested, ale naprawdę pięknie się świeci. 854. No tutaj praktycznie na zero można powiedzieć, że wyszliśmy i teraz wlatujemy w 5 sztuk naraz. No tutaj już zapłacimy 1446 zł, troszeczkę sporo. No ale może same koski będą leciały, ani jednej niestety tutaj nie widać. Sporo 5-7'ów, 584 zł, bardzo duża strata, bo jakieś 900 złotych. No wcześniej tam fajnie oddało, sporo tych kosek, a teraz no kurczę, niestety trochę lipa się zrobiła. 637 również jest tu na pewno połowa straty. Lecimy i będzie jedna koska. No szkoda, że tylko jedna, to nas za bardzo nie ratuje. 1123, znowu jakieś 300 złotych minusik i ostatni decydujący strzał. Zobaczmy, potem sobie wszystko sprzedamy. No i zobaczymy, czy wyszliśmy chociaż troszeczkę tutaj na proficie. Parę kosek trafiliśmy, nie ma co gadać. 1855, kurde. No tutaj ładnie oddało, plus 400. Dobra, jeszcze jeden niech będzie, ostatni. No zobaczmy, ostateczny strzał. Mamy dwie koski, dobra, jakiś kałaszek jeszcze chyba wcześniej nie wypadł ani razu. Okej, 1460. Sprzedaję wszystko, 38 chyba sztuk tej skrzynki otworzyłem, więc dosyć sporo. No i mordeczki, niestety jesteśmy stratni, to jakieś 1700, 1700 nawet z hakiem złotych, więc no, drogi widzu, skrzyneczka no nie jest zbyt tu dla mnie profitowa, przynajmniej jak to się mówi dla mnie, no wy możecie mieć innego farcika i może sobie, wiecie, wlecicie tak na jednego strzała 290 złotych i akurat wam wypadnie piękna koska albo taka emeczka, która nie jest warta tych pieniążków, a jedyne 123 zł. No wszystko zależy od farta, niestety nam się mordeczki nie poszczęściło, więc na sam koniec zróbmy tutaj jakiś taki bonusik w formie oczywiście jakiejś ciekawej bitewki i zróbmy sobie może na tym ulepszonym. Tutaj są dosyć ciekawe skrzyneczki. Weźmy Może tak za 240 ze 3 sztuki. Zróbmy taką drabinkę po prostu sobie od troszeczkę takich tańszych do oczywiście najdroższych. Ile tutaj będzie bitwa? 7100 złotych. Dobra, myślę, że taka bitewka zdecydowanie nam powinna wystarczyć. Weźmy sobie dzisiaj na 3 graczy i zróbmy to na... może na normalnym, chociaż za bardzo nam nie chciało dzisiaj oddawać, ale zróbmy sobie to wszystko na normalnym. Ja tradycyjnie nie będę czekał, przywołam bociki, a wam jeszcze przypominam, bo już czasu jest coraz mniej, mordeczki, o konkursie bez żadnych wymagań. Tam są piękne sztylety o kwocie 555 zł. Oczywiście tylko musicie wejść. O proszę, proszę, co tu się stało? Jakieś nowe boty? Ja pierdzielę. To ja jestem w szoku. Oczywiście jeżeli chodzi o ten konkursik, to musicie wejść tylko i wyłącznie na Discordzie na kanał Konkursy bez wymagań i nacisnąć guzik. To wszystko, zapraszam wszystkich. Oczywiście jeżeli również jesteście zainteresowani konkursem dla boosterów na serwerze Discord, no to o kurwa się zaczynam. No to musicie oczywiście zostawić boosta na serwerze, aby móc dołączyć do tego konkursu. A tam jest piękna AWP-czka Asimov o wartości 500 złotych. Piękne tutaj strzały dostają, no szkoda, że to jest tryb normalny. No i niestety tutaj, chociaż czekajcie, mamy jeszcze najdroższe skrzyneczki. Może się wszystko zmienić, no ale ja pierdzielę, my całkowicie nic a nic tutaj nie trafiamy. Do tarcia chrzanu. Mogłem wziąć tego Andera, to byśmy mieli po prostu wygraną w kieszeni. Czekajcie, czekajcie, 5 koła tak z dupy poleciało, no ale ten również dostaje, ja pierdzielę. Musiał, musiał. No i tutaj już piziet. Niestety, no gościu ładny tutaj zrobił proficik, chociaż jakby on nawet nie dostał tych 5 koła, to podejrzewam, że i tak by nas przegonił zdecydowanie raczej. No niestety, dzisiaj mordeczki odcineczek całkiem pechowo wyszedł. Tutaj skrzyneczka widza nie oddała, również bitewka na koniec przedupiona. Niestety, kończymy ten odcineczek na smutno. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!